Witam Państwa serdecznie w następnym vlogu. E, mamy ten sam dzień, który e, wcześniej e, było związane z przycinaniem krzewuszki, o, e, dodatkowo e, bluszcza. E, tym razem będziemy się zajmować e, przycinaniem mięty w ogródku ziołowym. No niestety to nie mamy aż tak tylu, tyle ziół niż chciałbym mieć, ale mamy też tutaj funki hostę, które tam dalej opowiem coś o niej. Lawenda i zobaczymy, jak to będzie z piwonią. Czy zostanie jeszcze, czy jeszcze będziemy ją już całkiem likwidować, w sensie te zielone pędy. Zapraszam do oglądania.
If you want it, I'll be on your side, 'cause I got you. I got you. I will wait for you. Keep you safe when winds are blowing wild. Bring you up when you are feeling down. Like oceans deep, I'll dive into your mind. Steady on the ground, I'll be your guide. So don't you worry, baby. We just gotta learn not to get through the hard times.
Mamy tutaj e, funkę, która tutaj mamy przy samej ścianie stodoły e, i ona, jak widzimy, lubi bardzo wilgotne e, podłoże.
'Cause when you hold me,
E, to właśnie jest e, miejsce, gdzie najbardziej e, woda opadowa spada e, i one tutaj bardzo ładnie się rozrastają. Ta funkia ma e, takie biało-fioletowe, e, dzwonkowane kwiaty, e, które są bardzo, e, że tak powiem, atrakcyjne wśród właśnie tej odmiany funki. E, no to dodatkowo muszę to jeszcze e, oplewić, więc e, zapraszam do następnego, e, do następnej części tego vloga.
nothing's ever lonely. I will be your only. I will wait for you. And when you're crying, wipe your tears and dry 'em. I will get you high again. I will wait for you. I will wait for you.
No to bierzemy się dalej do pracy. Teraz przycięcie e, tutaj mięty, jak i też tutaj ogarnięcie już od tych chwastów. Zapraszam dalej do oglądania.
I will wait for you. I will wait for you. I will wait for you. Don't ever have to feel alone. Anywhere with me will be your home. I'll be there when others come and go. So let me be your hand when you feel low. So don't you worry, baby. We just gotta learn how to get through the hard times. 'Cause when you hold me, nothing's ever lonely. I will be your only. I will wait for you. And when you're crying, wipe your tears and dry 'em. I will get you high again. I will wait for you. And when you're falling, I will be your savior, save you from the darkness. I will wait for you.
No to ogród e, ziołowy jest już zrobiony. Mięta dość mocno przycięta. Odbije spokojnie, bo ona bardzo się rozrasta, więc e, nie boję się o to. Jednak chyba piwonia zostanie jeszcze przez jakiś czas. E, Przy funki jest zrobione, także
I will wait for you, you, you. I will wait for you, you, you. 'Cause when you hold me, nothing's ever lonely. I will be your only. I will wait for you. When you're crying, wipe your tears and dry 'em. I will get you high again. I will wait for you. I will wait for you.
mamy tutaj kwietnik, który no, zazwyczaj sadzę e, mieczyki. E, Później mamy szałwię wiecznie e, błyszczącą, begonię stale kwitnącą i dalej mamy tego irysa. Zawsze robię w takiej kompozycji już bardziej letniej. Okres pier- pierwszego kwitnięcia na wiosnę to mamy tutaj bardziej już tulipany. Jesienią zawsze sadzę tutaj tulipany, żeby na wiosnę zakwitły. Także zapraszam do, do subskrybowania mojego kanału, jak i też lajkowania, komentowania. Mam nadzieję, że się podobało. Jak coś, to zapraszam na mój kanał. Do, zobac- do zobaczenia w dalszych odcinkach. Na razie, cześć.